Dobra, to było z tamtego akurat streama. Dobra, więc szybko się tego, więc się z wami przywitam znowu. Witam was wszystkich serdecznie z tej strony Gaming Madness Modern Retro, a oto jest już druga, nie ostatnia, bo w przyszłości jeszcze będzie trzeci bonus, e, gdzie przeszliśmy już Raymana Revolution z P S dwa i tym razem chciałem wam pokazać demo jedynki, bo istnieje akurat. Z, jest z, e, akurat Euro Demo sześćdziesiąt dwa jest, no. I to przejdziemy i już serio dzisiaj, na, dzisiaj będzie, będzie koniec. Uff. No i przechodzimy do e, Raymana dwójki, proszę. Sterowanie nie potrzebuję. Tego się nie da skipnąć, dobra. O, ktoś przyszedł. O, siema Kru-, e, Kruger. Tak! Dzisiaj przeszedłem tego Raymana dwójkę. Teraz jest bonus.
You'll pay for that, soldier.
Już ostatni na dzisiaj. Demo w wersji P S jeden. Wcześniej, no, próbowałem pokazać wam zawartość w wersji akurat...
Who dares disturb me? Your Canadian has made it to the swamp.
E, próbowałem wam pokazać zawartość, taką fajną zawartość, co nie ma w innych wersjach, czyli P S jeden i Dreamcast, ale to zrobię w przyszłości.
What an imbecile! Warship and destroy him! We mustn't get his grubby hands on the four masks.
Bo niestety, no niestety, za długo to by trwało, a już jest późno.
A co tam słychać u ciebie, Kruger? Mam nadzieję, że wszystko dobrze jest. No i to jest właśnie poziom e, The Bayou? Bayou, tak. Który był w tym. Tego nie musimy robić na sto procent, tak a propos, ale... I tak, Kruger. Przeszedłem grę na sto procent, tak a, tak a propos. No, idziemy dalej. Nie będę się tym przejmować. No i tak, i tak wszystkiego tutaj nie zabierzemy tak naprawdę. Dlaczego? E, przekonacie się za niedługo, widzowie. Przekonacie się za niedługo. Nie mogę pauzować, dlatego że mnie demo wyrzuci akurat. Ale zobaczę na czat szybko. Eee, oj, oj, oj. Dopiero jak wrócę, Kruger. Czyli czwartego listopada dopiero. Bo jutro jest Hugo. Ale następna gra to już jest z listy gier obiecanych akurat. Która? No, nie powiem. Jaka kolejność, ale sami zobaczycie. No, szybko sobie przejdziemy to demo i będę spadać, bo uwierz mi, Kruger, że streamuję od szesnastej. Dosłownie, od szesnastej. I już mam dosyć dzisiaj akurat. No, my tego luma nie, nie, nie musimy zbierać tego luma. Oj, zebrałem go, dobra.
No i koniec dema. Pewnie, by, pewnie jeden był na górze pewnie, ale da się, ale dobra. No.
I'm surrounded by incompetents.
Ale już przeszedliśmy demo.
I shall never be able to stop Rayman.
Więc, może niektórzy mówią, że trochę przesadziłem, ale jutro jest co innego akurat.
Admiral, I've returned with more than five thousand slaves.
You've come at the right time.
O.
<laughs> I have a mission for you, a bloody mission.
Killing is a pleasure.
No i przeszedliśmy demo.
Command, and your will shall be done.
I want you to bring me the body of this confounded Rayman.
It is as good as done.
<laughs> Rayman is not long for this world. Ninjos and his ninja henchmen will make mincemeat of him. <laughs>
No tak, jutro jest Hugo. Dobra, i proszę państwa, skończyliśmy demo. Pewnie jeden tam był na górze, ale normalnie to by jeszcze był jeszcze etap, tak jak było w Rayman Revolution, czyli to nie byłby koniec tego etapu. No i włączyło mnie, okej, dobra. Okej, Kruger, nie ma problemu. Dobra. Ja już włączam, idziemy na końcówkę. I już na dzisiaj kończymy. No. Więc już ogólnie kończymy. To ja powiem tak. Dziękuję wszystkim, którzy byli na tych trzech streamach. Że skończyliśmy dzisiaj grę, to jest super. I powiem tak. Bardzo wam dziękuję za uwagę. Wszyscy, wszyscy, którzy no oglądali wszystko i też którzy oglądali, wpadli też na chwilę. Ogólnie za uwagę. Bardzo ci za to dziękuję. I powiem tak. Życzę wam wszystkiego dobrego, miłego. Zapraszam do subskrypcji na kanale, dzwoneczki na każdy powiadomienie moich filmów oraz streamów oraz ich udostępnianie, pisanie fajnych komentarzy oraz zapoznanie się z zadaniem do streama na dole w opisie. No, tak jak zawsze.
No to więc dziękuję ci Akuro, Kae był, Chris był, e, Chybcio był, e, teraz ty, Roger. No. I ciocia Wandzia, no. I ciocia jeszcze była. I chyba nikogo nie pominąłem, no. To więc dziękuję wam wszystkim, którzy byli na streamie. Jeszcze raz dzięki, w- o, o, e, niskie ukłony. Ja nie przedłużam. Adios, arigato, do usłyszenia jutro. Tymczasem adios, papa. Ciao.